Cześć, tu Aneta.
Ewa.
I Kuba.
Razem prowadzimy bloga Kulinarnie Niepoważni. Tym razem zapraszamy Was na audio recenzję o restauracji J.
Restauracja J to restauracja, która znajduje się na Wilanowie, do którego z Bemowa, z Bielan mamy bardzo daleko, więc Aneta, jak namówiłaś nas, żebyśmy w ogóle pojechali na Wilanów?
Było ciężko. <laughs> Nie, restaurację J zauważyłam kiedyś albo na Facebooku, albo na Instagramie. Gdzieś mi się tam w relacjach to pojawiło. I od razu tak jakby zainteresowałam ich produkt, powiedzmy, czyli tosty francuskie, bo z tego oni jakby słyną. I stwierdziłam, że to by był fajny pomysł, żeby pojechać tam na jakiś taki brunch albo śniadanie, ale jakoś no, na ten Wilanów nigdy nam nie było po drodze i jest to kawałeczek od nas i też nie jest nam jakoś po drodze. Więc zauważyłam potem, że mają otworzyć knajpę na Powiślu, ale oczywiście przed koronawirus i też popsuł całe moje plany, więc namówiłam Ewę i Kubę, żebyśmy jednak pojechali na ten Wilanów i spróbowali tych tostów.
Więc pojechaliśmy i zamówiliśmy tosty, tak jak mówisz, tosty, które są wegańskie, tak, jeśli dobrze pamiętam, patrząc na menu.
Tak, jakby same tosty są wegańskie, bo są robione...
Bez masła, bez jajek, bez mleka.
Tak, tak. I bezglutenowe chyba są, jeśli dobrze kojarzę, czy nie?
Mhm. Nie, jest napisane, że są wegańskie, więc...
A wegańskie, dobra. No to są wegańskie.
Mhm, tak. I zamawiamy dwa tosty i jedno takie główne danie, bo oprócz tostów na słono i na słodko mają coś takiego, co się nazywa duże dania. To jest w takiej formie, powiedzmy, bowla, który ma swoją bazę i te bazy to są między innymi albo batat, pieczony batat z humusem, z salsą verde, albo bakłażan z baba ganoush z pieczonym czosnkiem, z pęczakiem, pomidorkami. Tam wersja z kalafiorem i do tych trzech można sobie dobierać dodatki, między innymi szarpanego indyka, o którego ja zamówiłem, o tym zaraz, kurczaka w panko, tofu albo jajko sadzone. Nie? Więc zamawiamy cztery pozycje. Zamawiamy dwa tosty na słono. To był tost z pâté z łososia.
Tak.
To twój, Aneta. Zamawiamy tosta z bekonem, z jajkiem sadzonym i z
I z jajkiem.
Awokado?
Awokado.
awokado. To tak, dokładnie.
No, u mnie też była awokado.
Ja zamawiam duże danie z cukinią z baba ganoush i na słodko zamawiamy sobie...
Chyba z bakłażanem.
A co powiedziałem?
Cukinia.
A, to przepraszam, z bakłażanem i z baba ganoush. I zamawiamy sobie jednego tosta na słodko
Słony karmel.
Vegan karmel.
vegan caramel.
Tak.
Dokładnie tak. No i jak wam smakowało w ogóle? Jak wam smakowało jedzenie?
Pierwszy plus dla mnie to są te tosty. W ogóle nie tracą na, powiedzmy, jakichś wartościach, wręcz przeciwnie, by miały fajną konsystencję. I ogólnie tak sporo dodatków. Ja na przykład super trafiłam z tym jajkiem i z bekonem, bardzo klasycznie, aczkolwiek ta zieleninka na górze dodawała też takiego fajnego smaku. Miałam tam między innymi ten, nie magiczny, jaki to był.
Sekretne.
Sekretny sos, tak.
Sekretny sos, który też był bardzo smaczny. Nie wiem, na bazie czego był, bo to sekret, <laughs> ale był całkiem, całkiem spoko, także ja byłam zadowolona ze swojego dania i właśnie z tego samej jakości tego tosta.
Mhm.
Ja byłam niezadowolona ze swojego dania, dlatego że w pâté z łososia okazało się, że jest dużo cebuli, która nie była wymieniona w rozpisce, więc musiałam zamienić się z Kubą na jego danie.
Mhm. Mhm.
Więc ty możesz powiedzieć o moim daniu, który...
No i tak. Pâté z łososia było bardzo fajne, bardzo mi smakowało, tak samo tost mi bardzo smakował. To pâté miało taki lekko musztardowy sos gdzieś tam w tle, więc naprawdę, naprawdę spoko. Jako opcję taką lekką brunchową, ta porcja też była taka całkiem sycąca. Tak samo tost słodki. Tost słodki miał bardzo fajny, co tam była za pasta w vegan caramelu ze słonecznika, ona była super.
Ze słonecznika.
Waniliowy twarożek słonecznikowy, tak to się dokładnie nazywa. I to było super.
Tak.
Z tych wszystkich past, z tych wszystkich dodatków, które tam smakowały. Także jak najbardziej bardzo, bardzo pozytywnie takie jedzenie na takim podstawowym poziomie.
Trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o jakość składników i zamienniki, tak? Bo tutaj też knajpa dosyć mocno szczyci się tym, że zamienia pewne pozycje na wegańskie lub wegetariańskie. I rzeczywiście robią to z pomysłem. No, ten twarożek był bardzo fajny. No ja i tak nie miałam wegańskiej, bo miałam bekon prawilny ze świnki.
No.
<laughs> Więc tutaj nie, ale według mnie pomysł jest. Na pewno na takie śniadanko późne jest popyt i tutaj też jest pomysł na dania.
Mhm. Tak, i sam lokal jest też taki bardzo stylowy i kolorowy, dużo różu, to nie zawsze.
No jest instagramowy bardzo, tak?
Tak, jest taki bardzo Instagram.
Jest zielono, jest trochę jakiegoś tam marmuru, lustra, więc taki przyjemny do posiedzenia i do porobienia zdjęć tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
I do popijania drineczków.
Tak.
Tak, mają...
Co też warto powiedzieć, że mają w swojej ofercie całkiem fajne drinki.
Tak, no mają dużo teraz tych szpryców. <laughs> I część jest jeszcze jakby nie w karcie, tylko no na Facebooku trzeba tam obserwować. Między innymi ja właśnie wzięłam taki z Malibu, a Ewa wybrała sobie taki regularny z karty. Ale no myślę, że zawsze można spytać się po prostu obsługi, co w danym dniu jest, bo oferta jest całkiem spora. No przynajmniej tak wygląda.
Mhm. A jak już mówimy, co w danym dniu jest, to ja bardzo robię taką ładne przejście do rzeczy, które nam się w knajpie nie podobały.
Tak.
Która z was chce zacząć? Już cebula już była, tak?
Znaczy, no mogę ja powiedzieć, no bo się zamieniłam na te danie z tobą, gdy wziąłeś sobie tego bakłażana z baba ganoush, tam miał być pęczak, plus ten indyk, tak, indyk szarpany i jajeczko jeszcze.
Mhm. Tak, długo pieczone pomidory, tak.
No i jemy sobie tę baba ganusz, no i tak jakby troszkę nam nie smakuje jak baba ganusz, a smakuje jak ten twarożek ze słonecznika.
Nie smakuje jak baba ganusz. Tak.
Więc okazało się, no, że dostaliśmy coś innego i jemy sobie dalej te danie i patrzymy, a tu zamiast pęczaku jest ryż biały. Więc znowu jakby no nie ma tego, co powinno być i myślę, że największym problemem jest to, że no sami to odkryliśmy, a nie, że zostaliśmy poinformowani o tej zamianie. No też o tyle to było przykre, no, że ty się też nastawiałeś na tą baba ganusz specjalnie, żeby ją zjeść, no i twarożek fajny był i w tej wegańskiej toście super zamiennikiem, no ale jednak no nie jest to baba ganusz, tak?
Tak, tak. Mhm, mhm. Więc zwróciliśmy uwagę obsłudze. Obsługa się potem zreflektowała. Jak ktoś po mnie próbował zamówić to samo danie, to już usłyszał, że tych składników nie ma, co jest bardzo okej. No nam niestety nie pykło. Ale no, smakowało nam, więc zjedliśmy całe danie, więc nie oddawaliśmy, nie było sensu go w ogóle oddawać na kuchnię.
Znaczy no tak, no odkryliśmy też to jakby w trakcie jedzenia, tak? No nie, to też ten jakby ta pasta też gdzieś była tam rozmazana po talerzu, więc to no też my też wnikliwie nie sprawdzamy menu i tego, co mamy na talerzu, tak?
No.
Żadnej checklisty nie robimy, więc
Tak, tak. No i oprócz tych słonych zamówiliśmy też razem słodkiego tosta, który przyszedł po jakimś czasie, musieliśmy się niestety o niego przypomnieć, gdzieś zaginął w akcji.
tak.
I ten słodki tost vegan caramel, który składał się z tosta, o którym rozmawialiśmy, z wegańskiego solonego karmelu, z konfitury czy dżemu z czarnej porzeczki, banana i waniliowego twarożku słonecznikowego, czyli z 4 składników na toście.
Tak.
Znowu zabrakło nam jednego, bo nie dostaliśmy banana na toście.
Tak, tak. No to już taka druga wtopa trochę w tym miejscu, no to jest dosyć przykre, że no brakuje tych składników, no i znowu trzeba jakby <laughs> robić checklistę tego, co jest w menu i tego, co dostaje się, tak?
Mhm. Tego tak, tak. Czyli było dużo składników i bardzo nas zainteresował wegański solony karmel, który dla mnie był troszeczkę za mało słony i nie miał też takiej faktury karmelu, pewnie dlatego, że wegański.
Tak.
I bardzo długo się zastanawialiśmy, z czego jest zrobiony.
Nie.
Ja bym to nie, cofnęła. Nie powiedziałabym, że nie może mieć faktury sos, który nie jest wegański.
No.
Dlatego, że tutaj Aneta się wypowie, że można zrobić wegański karmel, który ma gładką teksturę.
Który jest wegański. Tak. Tak, znaczy...
Natomiast tutaj było, nie wiem do końca z czego. Dla mnie to był po prostu wyczuwalny cukier.
Tak, mi chodzi, że się długo zastanawialiśmy po prostu, z czego jest zrobiony.
Tak.
Tak, ale w sumie byliśmy rozczarowani tym wegańskim solonym karmelem, to bo jedliśmy już takie rzeczy nieraz, też robiliśmy w domu i można na przykład zrobić z daktyli i wtedy jest faktycznie taki fajny.
Tak.
A tutaj to trochę tak jakby smakowało jak miód, który skarmelizował.
Skarmelizował się i takie grudki cukru sobie już wyrobił, no.
Tak, tak. I no i nie był też za bardzo solony, więc No nie, dla mnie to nie był super zamiennik.
Tak, i pod koniec jedzenia, jak debatowaliśmy na temat tego, z czego jest zrobiony wegański solony karmel i szperałem po przepisach, z czego to w ogóle może być zrobione, zauważyliśmy, że na toście zabrakło nam banana. I no też zgłosiliśmy to tak naprawdę obsłudze, więc tak jakby drugi samobój tutaj. I jakbym miał to jakoś tak zebrać, no to bardzo fajne jedzenie, ale niestety
Nie dowożą.
nie dowożą, nie? Ładniejsze na Instagramie niż de facto w trakcie.
Nie wiem, może mieliśmy pecha z tymi składnikami, ale nadal nie uważam, że no tak powinno być to zostawione, tak? No jednak jak człowiek przychodzi do knajpy, no to kelner no powinien po prostu poinformować, że jakichś składników brakuje, czegoś nie ma, zaproponować jakieś zamiany, bo to można zrobić nawet z tym twarożkiem, nie z tym baba ganusz, no nie wiem, różne tam rzeczy można pokombinować, ale wydaje mi się, że po prostu no klient musi być uprzedzony, tak?
Trzeba uprzedzić, tak, trzeba uprzedzić.
A nie, że trzeba po prostu samemu się dopominać i właściwie obserwować, że nawet po upomnieniu dostajemy następne danie, w którym znowu brakuje składnika, tak?
Znowu brakuje.
No.
Wydaje mi się, że problemem knajpy jest komunikacja między obsługą i kelnerską, a kucharzem.
No tego konkretnego dnia jak byliśmy. Tak, tego konkretnego.
Bo sytuacje kryzysowe zawsze się zdarzają. Tak jak potem przyszła do nas pani i jeszcze próbowała się tłumaczyć, że rano się ze wszystkiego wyprzedali. My jesteśmy w stanie to zrozumieć. Super, że się wyprzedali, to znaczy, że ludzie tam przychodzą, jedzą. Ale jakby z perspektywy naszej, odbiorcy i osoby jedzącej, to ja nie muszę znać historii z rana, z wczoraj, czy co się wydarzyło, co się mogło wydarzyć. I zupełnie inny wydźwięk ma właśnie poinformowanie, że możemy coś zamienić albo nie mamy tego, niż po prostu ktoś, kto się dowiaduje już po fakcie. I robi się sytuacja tak naprawdę, że możesz zjeść i przemilczeć, możesz zjeść i zwrócić uwagę, albo możesz ze złością oddać danie i czekać znowu 40 minut na podanie kolejnego.
No. No, no.
Także tutaj jakby potencjał dla mnie jest ogromny, natomiast kwestia jest tego, że no, trzeba to też podejść biznesowo do tego. Bo jakby prowadzenie knajpy to nie jest tylko gotowanie i tylko składniki, ale też inne aspekty.
No, dla nas miejsce naprawdę może być przyjemne dla osób, które tam mieszkają, mają blisko i jak trafią na dobry dzień, bo możliwe, że po prostu akurat my tak pechowo trafiliśmy, ciężko nam ocenić to. No na pewno my raczej nie będziemy przyjeżdżać z Bemowa na Wilanów, tak? I no raczej też nie polecamy tego miejsca na taką wycieczkę przez całą Warszawę, żeby specjalnie zjeść tosta.
Tak, że jest to ładne takie lokalne miejsce i po naszej tej jednej wizycie zostanie dla nas lokalne i nie będziemy się pchali na drugi koniec miasta, żeby spróbować.
Tak.
Nie zmienia faktu to, że nadal będziemy jeździć na i śniadania, i brunche w Warszawie, szukając fajnych miejscówek, więc jeśli macie nam coś do polecenia, albo chcecie po prostu nam opowiedzieć o swoich ulubionych miejscach, gdzie jecie śniadania, albo czy w ogóle jecie śniadania na mieście, czy wolicie jednak do łóżka, to możecie nas znaleźć na Instagramie albo na Facebooku Kulinarnie Niepoważni. Zachęcamy do dyskusji.
I to by było na tyle.
Do usłyszenia w następnym odcinku.
Na razie.